Siema Weli, cześć, cześć! Teraz. Jakiego bana ci ściągnęłam? Mesjasz? Nie miałeś bana. A że takiego bana. Nie chcę go mieć za sobą!
Behind you. Behind you. You can do this. Take it. Go again. Down.
Wstawaj, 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 wstawaj. Nie wiem, czym ty tutaj wstajesz. Gdzie ty jesteś? Skate'owy, dziękuję ci za followka i witam w skromnych progach Indii. Cześć, cześć.
Another focus is built still. Finish this. End it now. She's so weak. She's so weak. I can see you're weak.
<gasps> Skubaniec! Co mówisz, Ancymon? Nie rozumiem za bardzo teraz, co ty mówisz.
Watch out! Watch out! He's stronger than you. Don't let them surround you. Don't let them get behind you.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
She's injured. She finished him.
Dobra, done! Takie tanie VR, wiesz co, nie stać mi na VR, to wiesz, to może sobie przynajmniej pobujam się na fotelu, no nie? Czarne czapki zimowe z Luną i z Leo, powiem ci, że to jest dobry pomysł. Widziałam tę kamerę? Nie, nie widziałam, ja dzisiaj tłumaczyłam się, że ja wczoraj pootwierałam wszystkie wiadomości na Discordzie i o nich totalnie wszystkich zapomniałam, więc dzisiaj słowo daję, że po streamie wejdę na Discorda i przeczytam wszystkie wasze prywatne wiadomości i wszystkie wiadomości, które piszecie na Discordzie. Bo wczoraj po prostu sprawdziłam wysłane, dobra, przyznaję, zignorowałam was wczoraj totalnie. Tak wiem, nie otworzyłam wczoraj żadnej wiadomości. Nic nie patrzyłam. To, co mi mówiliście na streamie? Tak. To, co mi mówiliście na streamie, że mi wysyłacie, nie spojrzałam na nic, zapomniałam po prostu. Wysłałam podziękowania za streama wczorajszego, poszłam zjeść i powiem wam, że nic potem więcej nie robiłam. A zimą wciąż jest, nie wiem, tłumaczył się, że budzik rano dzwoni i zawsze jest... Oni chcą mnie przytulić, także przyznaję, że wczoraj było totalnie oplute, że zapomniałam o was po prostu. Znaczy zapomniałam, po prostu mi się nie chciało. Przyznaję, naprawdę. Przepraszam. I powiedziałabym wam, przypomnijcie mi dzisiaj, że mam otworzyć wiadomości, ale jak mi przypomnicie teraz, to ja i tak zapomnę. Tam jest. Albo komplet czapka i rękawiczki. Coś jeszcze?
Przejdę tędy jakoś? A nie, poczekajcie. Muszę stanąć odpowiednio. To będzie tutaj. Jak wygląda R? Nie czytam czatu, bo wiem, że ktoś zaraz zespoileruje. Co mam zrobić, więc nie czytam na razie czatu. Ona tędy nie przejdzie. Mi się wydaje, że to powinno być po drugiej stronie. Ja powinnam przejść jakoś, ale ona nie chce przejść tam. Chyba że ja tam mogę się jakoś dostać. Dzięki wielkie. A absorbująco moc czasem mnie to wkurza, ale nie potrafię tego wyplenić. Ale to znaczy w jakim sensie? Tam nie zobaczę tego. No nic, chodźmy tędy, zobaczymy. Dokładnie tak. Prawie jest. Jest. Ha! Czy ja wiem? Nie zauważyłam jakoś tak, żeby to było jakoś takie wyjątkowe narzucanie się. Raczej takie normalne. Takie bardziej jak dużo osób ma. Nie zauważyłam, żeby to było coś, wiesz, takiego wow, takiego wyjątkowe, że się tak strasznie narzuca, że to jakoś przeszkadza mocno.
Relax for weakness.
Ha.
She'll die.
Uuu, no to prawie wiosna, słuchaj.
She'll die. She has to. Her father tried to help her.
But she wouldn't listen.
Dobra, teraz na serio będę leciał. Dzięki za streamka mojej gry i do następnego. No trzymaj się, miłego wieczorku, Tomek.
Why didn't she listen to him?
No trzymaj się, driver.
He was trying to save her from the Zynbel was right.
To znaczy, że macie wojnę.
Zynbel was trying to save her from the darkness. But she wouldn't listen.
She never knew.
Oczywiście, że tak, Wojcun ma rację.
And now everybody is
Because of her.
her
It's all her fault.
A, powiedziałeś, że ty chyba też.
So weak. She should have known.
Napisałeś, ja chyba też.
She should have. Why doesn't she learn?
No dobra, to zostań, zostań.
When she learns? She doesn't understand.
Now the darkness.
Has Dillion's soul.
And it will take it and never give it.
A, że się narzucasz, tak?
She can search and search, but she will never find
She's let the darkness in.
Luna, przestań. Jeszcze nie ma 18, nie.
The darkness will take her like it took her mother.
She can't resist. Pointless even trying to.
The dragon Fafnir is so large and deadly that it would be impossible to kill him face to face.
Smok Fafnir, Fafnir.
But each day, Fafnir crawls across the heath to find water.
I śniło mi się, że szczeniaczka miałam. I nazwałam go Szajbus.
So Sigurd digs a pit in the dragon's path and lies in wait.
O, dokładnie, Wojcon.
When Fafnir slithers overhead, Sigurd sinks his sword into the dragon up to the hilt.
Szajbus nazwałam pieska.
Sigurd leaps from the pit, and Fafnir sees his killer. He warns Sigurd that the treasure will lead to his death, as it led to the death of all who owned it.
The darkness will take her like it took
Sigurd replies that death comes to all men, and every man would want to be wealthy until that day.
She'll die.
And he takes the treasure.
She has to. She can't.
She's going to go through anyway.
Dobrze, że wiecie, słuchajcie, no nie?
The darkness will swallow her.
And she'll die.
Teraz pytanie, czy to będzie tam po drugiej stronie? Tutaj nie. Nie wiem, gdzie tam jest ogień najbliższy i boję się trochę tam iść. Może nie muszę tam iść wcale. No, ale śniło mi się, że dla Luny wzięliśmy szczeniaczka. Czekajcie. Przecież to jest to. Znaczy... Czekajcie. Brakuje mi czegoś tutaj, wiecie? Zaraz spojrzę na czat, dajcie mi sekundkę. Ja bym chciała tutaj wejść bez wchodzenia jakby tam do środka. A ja tutaj nie chcę wejść. Dobra, jak umrę, to wiecie, raz kozie śmierć.
Faster, faster, keep going, keep going.
Dobra, nic nie widzę, umieram.